Siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj pierwszy dzień mojego nowego wyzwania. Postanowiłem, że nagram odcinek, w którym przez siedem dni będę jadł tylko i wyłącznie lody ekipy. Tak wszyscy zachwalają, e, ostatnio Kevin dał mi spróbować. Całkiem spoko ten truskawkowy, więc od dzisiaj przez najbliższe siedem dni spróbuję właśnie przeżyć na takich lodach ekipy. Udało mi się znaleźć w dobrej cenie, dwa czterdzieści dziewięć chyba. Słyszałem w ogóle horrendalne kwoty za te lody, więc chyba miałem farta. E, trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało. Ja jeszcze jestem biało-czerwony, bo jutro jest mecz Polaków. <laughs> Czas zjeść śniadanie. Truskawkowego może być. Lody jak do mnie przyjechały, trochę się rozmroziły, bo Kevin przywiózł mi je prosto z Gdyni. Tutaj nigdzie w Warszawie nie mogłem ich znaleźć. <laughs> Jest w ogóle szał, szok. Pierwszy lód, mój, pierwszy lód truskawkowy. W tym wyzwaniu postanowiłem zrobić tak, że będę jadł sześć posiłków, czyli sześć lodów. Zobaczę po pierwszym dniu, jak się będę czuł i być może zwiększę po prostu ilość, ale nie chciałbym przesadzać. Muszę wam dodać, że ten lód jest naprawdę dobry. Jak nie próbowaliście, to żałujcie. Ma w sobie takie strzelające granulki. Lód generalnie wodny, polany taką czekoladą truskawkową. Ma sześćdziesiąt siedem gramów. Na sto gramów ma sto siedemdziesiąt kilokalorii, czyli jakieś pewnie sto trzydzieści na jednego loda. Zakładając sześć lodów, no to myślę, że nie dojdę nawet do tysiąca kilokalorii na dzień. dwadzieścia osiem gramów węglowodanów, dwadzieścia siedem gramów cukru. Tłuszczu mało, białka prawie wcale. Same węgle. Baki, dzięki, będę miał energię. Jadę właśnie na siłkę, bo prowadzę dwa treningi, potem zrobię swój trening, a później oczywiście euro dzisiaj od godziny piętnastej, wielkie emocje, ja uwielbiam, ja to cały dzień dzisiaj spędzę w domu. Podejrzewam, że w ogóle najbliższe dni to będę spędzał w domu, oglądając tylko i wyłącznie piłkę nożną. Eee, zabrałem ze sobą drugi posiłek, czyli cytrynowego loda ekipy, którego za chwileczkę sobie zjem. To mój debiut w ogóle, jeśli chodzi o cytrynowego loda ekipy. Eee, widzę, że ma taką samą polewę jak tamten poprzedni lód. Kurde. Też bardzo dobry. A wy już jedliście? Którego wybieracie? Zjadłem i idę pracować. Zrobiłem już swój trening, zrobiłem trening z podopiecznym, wracam teraz do domu. Nie wiem, czy sześć lodów wystarczy mi na cały dzień. Siedzę sobie teraz i wpadłem na pewien pomysł e, zainspirowany pewną osobą i wymyśliłem sobie, że spróbuję napisać książkę. Wiecie dlaczego? Bo zawsze chciałem to zrobić i kiedyś, kiedyś, kiedyś nawet pod to podchodziłem, ze cztery lata temu mam nawet rozpoczęty plik e, książka i tam się dzieje. Więc postanowiłem, że sobie spróbuję jeszcze raz, zobaczymy jak będzie. Wiem, tak, wiem, każdy pisze książki, a dlaczego ja nie mogę napisać? Jak już każdy pisze, no to ja też napiszę, ty też napisz. Jeżeli masz coś do przekazania, napisz książkę. Tak, to jest myśl. Ja zaraz idę po następnego loda ekipy, bo jestem głodny. Jadę do Kevina dograć jeszcze jedną rzecz. Mam ze sobą oczywiście loda i nie zawaham się go zjeść. Czwarty lód w dniu dzisiejszym. Jestem głodny, no ale daję radę. Oglądam sobie euro i jestem głodny.
Ekipa, zróbcie lody z węglowodanami, więcej węgli. Czas na kolejnego, bo zaraz się z głodu przewrócę. Ale musicie przyznać, że jak na lody, które jechały tutaj z Trójmiasta, wygląda całkiem, całkiem. Siemano, drugi dzień na lodach ekipy, dodatkowo dzisiaj mecz Polaków, więc wstałem właśnie, będę robił sobie kawusie, do tego loda zjem, a potem jadę do fizjoterapeuty i na końcu mam trening. Będzie dzień pełen aktywności, mam nadzieję, że wystarczy mi energii jedząc same lody, bo nie ukrywam, że wczoraj było źle, wczoraj nie czułem się w ogóle na siłach, wczoraj nie chciało mi się nic robić. Mam nadzieję, że właśnie dzisiaj będzie zupełnie inaczej. No, to tak jak mówiłem, smacznej kawusi i loda. Oskar, pozdrów widzów maksymalnie.
Pozdrawiam widzów maksymalnie i maksymalne sosy, jest maksymalny rozpierdol.
<laughs> Jestem po treningu, kontuzja nie okazała się taka groźna. Bardzo się cieszę, jestem przeszczęśliwy, bo zrobiłem zajebisty trening. Wracam do domu jeść loda ekipy. Właśnie zauważyłem, że Kevin kupił mi prawie same cytrynowe lody. No ale nic, ee, jem potreningowy posiłek i idę się myć. Oglądam sobie mecz Szkocja-Czechy. Przygotowałem sobie jednego loda i już niedługo, już niedługo mecz Polaków.
Ależ to ładnie zrobił przy linii. Poradził sobie z Rybusem. Jeszcze raz Duda.
Ja osobiście czuję się rozczarowany tym meczem, powiem wam, że nie spodziewałem się, że zagramy tak słabo. Wiem, łatwo się mówi, bla bla bla, ale za każdym razem jest to samo, za każdym razem każdy ma nadzieję, za każdym razem wszyscy myślą, że będzie to teraz, to właśnie teraz nastąpi czas, w którym uda nam się coś zdobyć. I tak nam się udało zdobyć, że przegrywamy dwa jeden i teraz mamy tak naprawdę dwa mecze ostatniej szansy. Zaraz będę w domu, zjem sobie loda, pozjadam smutki, że tak powiem. Szkoda tego meczu, szkoda tego meczu, no ale wierzmy w to, że jeszcze dwa mecze będą dobre. Dumni po zwycięstwie, wierni po porażce. Siemanko, jest szósta trzydzieści, napierdalają piłami na dworze, ale to nic, bo i tak musiałem wstać. Co prawda przed budzikiem, właśnie przez nich, ale jebać, karma wraca. Jadę właśnie na godzinkę na trening personalny, potem wracam, zgarniam lody ekipy i lecimy do Zakopanego. Wróciłem i się pakuję, przygotowuję się do wyjazdu. Trochę rzeczy mam do zrobienia i zaraz zabieram loda i wychodzę. Przyjechał po mnie Filip, jedziemy najpierw do Łodzi odebrać samochód, a później prosto do Zakopanego. Siema.
Siema.
Co się cieszysz?
Bo się cieszę, bo jedziemy.
Proszę.
Co ty mówisz?
<laughs>
Masz lody ekipy. Nigdy nie jadłem. Spełniłeś moje marzenie. Mmm, to jest coś takiego jak kaktus.
Dobre są, nie?
Tylko lepsze, no.
Wyjechaliśmy już z Łodzi, jesteśmy w drodze do Krakowa, a potem do Zakopanego i tak o. Siemanko. Obudziłem się, czekam na Filipa i niedługo wyruszamy. Będę musiał również znaleźć jakieś lody, bo trzeba coś jeść. A zobaczcie to.
Dzień dobry, siemanko, wstałem. Zobaczcie, mam ze sobą loda ekipy i właśnie lecę na sparingi, potem wracam do domu i będę jadł znowu, bo jestem głodny. Mam nadzieję, że będę miał energię. Trzymajcie kciuki. Jestem już po treningu, bardzo zmęczony, ale i zadowolony i ze mną jest lód ekipy. Jadę właśnie na spotkanko biznesowe, więc mm, zabrałem ze sobą loda. Dobrze, bo dzisiaj jestem gdzieś cały czas w okolicy swojego mieszkania. Na całe szczęście mm, biorę się za żarcie. Jest w ogóle bardzo ciepło, dwadzieścia sześć i pół stopnia, dlatego muszę wziąć się za żarcie teraz, bo lód się rozpuści. Przyjechałem do firmy odwieźć sprzęt. W firmie pusto, ciemno, nikogo nie ma, widzę tylko Czarka samochód, ale samego Czarka nie ma. Wracam do domu zjeść loda, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo głodny, a potem lecę na personalny. Zawsze jest pora na lody Koral. Zjadłem loda, przebrałem się i lecę właśnie na siłownię poprowadzić trening. Nie mam energii, muszę wam powiedzieć, że naprawdę nie mam siły. Jestem totalnie wypompowany. Mam nadzieję, że jakoś przetrwam. Trzymajcie kciuki. Słuchajcie, mam mało siły, nie mam energii. Jestem cały czas głodny. Mam ochotę zjeść coś innego. Ale w sumie, jak wytrzymam, to mam fajną opcję. Już wam pokazuję, o co chodzi. Mianowicie alerabat kropka com. Wystarczy wejść na stronę, dzięki czemu zyskacie fajne rabaciki na wasze zamówienia internetowe. Możecie wejść i dodać sobie jako wtyczkę do Chroma. Później przechodzicie na przykład do strony Uber Eats, wybieracie swoją ulubioną restaurację, pojawiają wam się opcje na zniżki właśnie do tej restauracji dopasowane do waszych potrzeb. Oczywiście wtyczka AleRabat em, działa nie tylko na jedzenie, ale także na e, zakupy sportowe i tak dalej, więc jeżeli chcielibyście sobie sprawdzić, koniecznie wchodźcie w opis, macie tam więcej informacji na temat em, wtyczki AleRabat, jeżeli chcielibyście skorzystać, oczywiście zachęcam. Jadę właśnie na mecz nad Wisłę, ale mój głód dzisiaj naprawdę sięga zenitu. Siemanko, dzień dobry, tak, mam pastę tutaj, bo zaczyna mi się robić takie coś na ustach. Chyba odporność mi spada przez to, że <laughs> jem tylko i wyłącznie to, co jem. W ogóle energii nie mam, naprawdę jestem totalnie wypompowany. Mimo tego próbuję, próbuję gdzieś tam w tym trwać yy, i zjadać trochę <laughs> więcej tych lodów. Ale no nie jest to coś, co powoduje, że jestem szczęśliwy. Dobra, zawijam loda ekipy, tym razem małego. Jestem już po personalnym, jadę właśnie po Dziorka i śmigamy na trening. Będziemy zasuwali sobie dzisiaj w parku, w plenerze. Jakieś tarcze, na pewno będzie fajnie, nie mogę się doczekać. Mimo tego, że nie mam energii, mimo tego, że jestem głodny. Tutaj dzisiaj tańczymy z Dziorkiem. Zatańczysz ze mną dzisiaj? Ostatni taniec.
Tango.
Po treningu z Dziorkiem barwy wojenne i lód ekipy. Uuu, ale ładnie wyglądam. Jadę na nagrania do Bex, zabieram ze sobą loda ekipę truskawkowego. Ekipo, musicie zrobić inne smaki. Myślę, że ludzie też by tego chcieli, co nie? Bo mogą się przejeść, jakby tak ciągle jednego jeść. Co tam spóźnialskie?
Gorąco strasznie, czterdzieści stopni jest.
Musiałem się zdrzemnąć po tym dzisiejszym treningu. Biorę właśnie loda i jadę nad Wisłę, bo dzisiaj jest mecz Polaków. Także zjadam i spadam. Wczoraj już padłem. Muszę wam powiedzieć w ogóle, że jest bardzo gorąco, przez co chce mi się bardzo jeść. Ugh. Właśnie wziąłem prysznic, jadę na siłkę, a potem jadę do rodziców. Idę dzisiaj z psem nad rzekę. Muszę go troszeczkę ochłodzić, bo jest naprawdę ciepło. Myślę, że ucieszy się. Zresztą pokażę wam, bo pieski są fajne. W ogóle napiszcie w komentarzu, kto jakie ma zwierzę i jak się nazywa i napiszcie. Dawajcie. Pyk, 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 pyk. Dwa lody za mną, jakby to nie zabrzmiało. Jest wczesna pora. Jadę do pracy, tak jak wam powiedziałem.
Tak? Tympuś.
Wróciłem do domu. W taką pogodę nie wypada nic innego jak jeść lody, bo jest bardzo ciepło. Musiałem się zdrzemnąć, ponieważ nie mam w ogóle siły. Naprawdę. Potrzebuję zjeść coś, bo jutro mam mieć trening. Zjadłem loda i idę spać. Jestem padnięty. Nie mam siły. Dobrej nocy. Wstałem, ale zobaczcie, jak ja wyglądam. Boże. O, ale bym jeszcze pospał. Natomiast jest bardzo ciepło, jest duszno. Nienawidzę takiej temperatury. W taką pogodę po prostu nie mogę oddychać. Biorę właśnie sobie śniadaniowego loda i kurwa zżygam się zaraz. Od rana sporo załatwienia, cały czas siedzę przy kompie i realizuję zamówienia maksymalnych sosów. E, niedługo jadę na trening, nie jadłem jeszcze śniadania, wypiłem tylko kawkę. Nie chce mi się jeść tych lodów, naprawdę. Nie mam siły, a muszę trenować, więc nie wiem, czy po prostu przed treningiem już nie zjem dzisiaj czegoś normalnego, e, bo mam dosyć. Słuchajcie, jest godzina jedenasta czterdzieści pięć, nie wytrzymałem. Jadę na trening, który mam za czterdzieści pięć minut i zjadłem sobie owsiankę. Nie dałem rady po prostu wytrzymać. Sorry. No nie, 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 nie. Poza tym chciałem wam powiedzieć, że chcę trochę ten kanał przerobić. Chcę nadać mu świeżości. Być może za jakiś czas wlecę do Tajlandii na pół roku i stamtąd będę nagrywać dla was fajne odcinki. Ponadto chcę skupić się na lifestyle'u, chciałbym pokazywać wam po prostu tylko i wyłącznie moje życie, które będzie oczywiście urozmaicane jakimiś fajnymi dodatkami, ale nie będę skupiał się stricte na tym, żeby żreć lody przez tydzień, żeby jeść zupki chińskie przez tydzień czy coś takiego. Na pewno będzie ciekawie, ale pewnie już zauważyliście, że tamte poprzednie odcinki nie sprawiały mi radości. Ja mam nadzieję, że Będziecie ze mną. Napiszcie komentarz, jesteśmy z tobą. Bardzo dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do samego końca. Jak widzieliście, no nie było łatwo. Jedzenie samych lodów to nie jest nic dobrego. Zdecydowanie wolę jeść normalne rzeczy i właśnie teraz już odcinki będą wyglądały tak, że będę nagrywać wam vlogi, zobaczymy, jak to wyjdzie. Także trzymajcie kciuki. Pamiętajcie o tym, żeby koniecznie sprawdzać wtyczkę alerabat, jeżeli chcecie jakieś rabaciki na dobre szamki, chcielibyście gdzieś wyskoczyć z kimś albo zamówić do domu, alerabat koniecznie tu, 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 tu możecie sprawdzić sobie w opisie. Dzięki, że byliście, łapka do góry, sub i widzimy się w następnym maksymalnym odcinku. Do zobaczenia.